Cześć! Witajcie na kanale C Q B kropka P L. Dziś przyjrzymy się nożowi S O G Seal Pup. Przejdziemy przez najważniejsze parametry, pokażę Wam go z każdej strony, opowiem troszkę o jego ciekawej historii i powiem, do czego najlepiej się nadaje. Więc zaczynajmy! Na początek krótki rzut oka na sam nóż, abyście wiedzieli, o czym będziemy mówić. Tak on wygląda. Przejdźmy teraz do danych technicznych. Długość całkowita tego noża to około dwudziestu trzech centymetrów, długość ostrza to dwanaście centymetrów, długość rękojeści to około jedenaście centymetrów, grubość ostrza to około cztery i osiem milimetrów, w zależności w którym miejscu dokładnie sprawdzimy. E, profil głowni to clip point, wykończenie ostrza mamy tutaj proszkowe, stal A U S osiem, mamy tutaj twardość stali pięćdziesiąt siedem do pięćdziesiąt osiem H R C. Nóż posiada rękojeść z nylonu wzmocnionego włóknem szklanym G R N. Waga tego noża to sto pięćdziesiąt trzy gramy i posiada nóż pochwę nylonową z systemem MOLLE, a także otwór do przewleczenia parakordu. Pokażę Wam jeszcze pochwę. Pochwa wygląda tak. Posiada tutaj możliwość przetroczenia przez, y, system MOLLE. Dodatkowo posiada taką kieszonkę, w której możemy włożyć sobie na przykład folder, czyli nóż składany, albo ostrzałkę, multitool, w zależności co chcemy tutaj, e, przy sobie mieć. Pochwa posiada też nap w tym miejscu, a także pochwa posiada tutaj taką wkładkę z tworzywa, która dodatkowo chroni nóż. Nóż wchodzi bardzo wygodnie, trzyma się dość stabilnie w tej wkładce, ale trzeba go zabezpieczyć dodatkowo, e, tutaj tym napem, bo może po prostu wypaść, tak? Nóż wtedy prezentuje się w ten sposób. Posiada bardzo niski profil i przez nieduże wymiary jest bardzo wygodny i komfortowy do przenoszenia właśnie w tej pochwie. Ta pochwa jest bardzo popularna w wersji nylonowej, jest też wersja kydeksowa do zastosowań jeszcze bardziej taktycznych. Ta pochwa jest na pewno bardzo wygodna. Można ją też tutaj przetroczyć przez pas. Model ten występuje też w wersji Elite. Tutaj omawiamy wersję zwykłą. Nóż ten posiada bardzo bogatą historię, którą warto poznać. Jeśli oczywiście ona Cię nie interesuje, możesz przejść dalej, ale polecam zostać, ponieważ można się dowiedzieć kilka, e, bardzo fajnych rzeczy o tym nożu i o genezie jego powstania.
Oryginalny nóż S O G został zaprojektowany jeszcze przed powstaniem firmy S O G Knives. Pierwotnie był przeznaczony dla ściśle tajnego oddziału operującego podczas wojny w Wietnamie. Nazywał się on Military Assistance Command Vietnam Studies and Observation Group, M A C V S O G, dla większości po prostu S O G. Jej główne zadania obejmowały prowadzenie tajnych misji wywiadowczych, rozpoznawczych, sabotażowych i dywersyjnych, często poza oficjalnymi liniami frontu. M A C V S O G składała się z żołnierzy różnych rodzajów wojsk, w tym Navy Seals, Marines, Air Force czy, czy C I A i była znana z ekstremalnie niekonwencjonalnych oraz ryzykownych operacji, których celem było wpływanie na przebieg konfliktu przy zachowaniu pełnej tajemnicy. Pierwotne noże S O G były całkowicie nieoznakowane, aby zapewnić wiarygodne zaprzeczenie w przypadku, gdyby którykolwiek z operatorów został zabity lub schwytany. Ich nieoznakowanie miało zapewnić anonimowość. Mimo wszystko narzędzia były bardzo rozpoznawalne dzięki charakterystycznemu kształtowi głowni. Zostały zaprojektowane, aby zapewnić elitarnym żołnierzom maksymalną niezawodność i skuteczność w boju. Tak zrodził się współczesny model S O G Seal i omawiany tutaj jego mniejszy wariant w wydaniu Pup, czyli Seal Pup. Czerpał on garściami ze swojego pierwowzoru z Wietnamu, wprowadzając nowoczesne materiały i rozwiązania niedostępne w tamtym czasie. Nóż ten z miejsca stał się wyborem numer jeden Navy Seals. Kiedy firm nożowych w latach dwutysięcznych było niewiele, było jedynie kilka akceptowalnych modeli przez operatorów i dlatego model Seal Pup można było dostrzec na ogromnej ilości zdjęć z tego okresu. Wszyscy, którzy po-, poważnie podpatrywali Navy Seal w tamtym czasie, ostrzyli sobie zęby na model Seal lub właśnie Seal Pup, ze względu na niską cenę, wymiary i skrojony produkt do specyfiki pracy. Był to jeden z wyborów numer jeden operatorów Navy Seals. Do czego najlepiej nadaje się ten nóż? Żeby to zrozumieć, trzeba poznać specyfikę zadań samej jednostki Navy Seals, dla której Seal Pup był właśnie stworzony. Specjalizuje się ona w krótkich operacjach z wody, lądu i powietrza, polegających na rozpoznaniu, dywersji i akcjach na wrogim terenie. Słowo klucz tutaj to operacji krótkich, ponieważ operatorzy tej jednostki często nie przebywają długo w terenie, noże nie są im potrzebne do zakładania bazy czy przygotowywania posiłków z zasobów natury, zarówno tych, które znaleźli lub też upolowali. Ze względu na rodzaj wykonywanych działań zależy im przede wszystkim na pełnej nierdzewności i użyteczności noża, nie na bajerach typu stal premium, czy też fakt, czy nóż goli przedramię. Nóż jest uniwersalnym narzędziem wykorzystywanym do cięcia lin, linek, sieci czy podczas nurkowania. Choć może służyć do likwidacji przeciwnika, oczywiście może, to jest głównie wykorzystywany do codziennej pracy operatora. Ze względu na ograniczone miejsce w wyposażeniu ma spełnić wiele funkcji po prostu dobrze, nie najlepiej. W typie operacji, jakie oni wykonują, zamiast zbędnego sprzętu zabiera się amunicję, potem amunicję i pamięta się jeszcze o wzięciu dodatkowej amunicji i innych krytycznych dla celu misji przedmiotach. Ich działania są jak lot samolotem za ocean, tylko z plecakiem. Zabierasz tylko to, co najważniejsze, a resztę odbierzesz sobie ewentualnie na miejscu w miarę potrzeb. Znając już specyfikę i zadania, możemy lepiej zrozumieć projekt i popularność tego noża. Co wyróżnia S O G Seal Pup? Na pewno solidny i kompaktowy design. Konstrukcja full tang, czyli ostrze wykonane z jednego kawałka stali, tutaj nawet je widać w tym otworze na linkę, gwarantują niezawodność, a kompaktowe wymiary czynią ten nóż łatwym do przenoszenia. Nie zajmuje on zbyt dużo miejsca i nie utrudnia dostępu do innych kluczowych elementów ekwipunku operatora. Ostrze Zaus osiem zapewnia dobrą ostrość i odporność na uszkodzenia, powłoka proszkowa natomiast nierdzewność tak bardzo potrzebną w działaniach wodnych. Warto tutaj dodać, że ta powłoka naprawdę dobrze się sprawdza, dodatkowo świetnie eliminuje refleksy, które są ważne, szczególnie w operacjach, w których nie chcemy być zbyt widoczni. Modyfikowany kształt, który inspirowany jest klasycznymi nożami Bowie z charakterystycznym swedge'em, czyli specjalnie wyprofilowanym tutaj grzbietem, oraz hollow grind, czyli szlif wklęsły, nadaje nożowi agresywny, bardzo taktyczny wygląd. Dodatkowo sam profil pozwala na dobre zaparcie kciuka podczas precyzyjnych prac. Tu jest takie jedno świetne miejsce. Jeśli czasami robimy też jakieś inne drobne, precyzyjne prace, korzystając z tej części ostrza, możemy sobie zaprzeć się tutaj. Dodatkowo jak czasami potrzebujemy coś zeskrobać, bardzo fajnie tym nożem się pracuje, szczególnie przy takich bardziej manualnych pracach. Ergonomiczny uchwyt wykonany z wytrzymałego nylonu wzmocnionego włóknem szklanym z sprawdzonym teksturowaniem diamentowym, wgłębieniem na palce i rampą tutaj gwarantuje naprawdę bardzo pewny chwyt. Świetnie trzyma się ten nóż w dłoni. Nóż ten występuje tylko w wariancie częściowo ząbkowanym, gdyż operator jednostek specjalnych musi mieć możliwość błyskawicznego cięcia materiału. Szybkie rozcięcie źle otwartego spadochronu, czy rozcięcie pod wodą zaplątanej sieci podczas nurkowania lub możliwość szybkiego odcięcia innych materiałów to często kwestia życia lub śmierci. Dlatego nikt nie przejmuje się w takim przypadku estetyką cięcia czy czymkolwiek innym. Liczy się tutaj tylko wykonanie zadania. W tym segmencie noży nóż S O G Seal Pup możemy porównać z kilkoma innymi nożami. Tutaj macie Gerbera Strongarma, tutaj macie S R K Compacta, A tutaj jest zwykły S R K. Jak widać, S R K jest z nich największy i tak mniej więcej te noże się tutaj prezentują. Podsumowując, S O G Seal Pup to kompaktowy nóż taktyczny, który łączy w sobie solidną konstrukcję, przemyślany design i bogate dziedzictwo oryginalnego noża dla jednostek specjalnych M A C V S O G. Jego ergonomiczny uchwyt oraz unikalny kształt ostrza sprawiają, że jest to idealne narzędzie do codziennych zadań i lekkich operacji taktycznych. Choć nie zastąpi ciężkich noży survivalowych, jako codzienny nóż taktyczny spełni oczekiwania nawet najbardziej wymagających użytkowników. Jeśli zadowoleni z niego byli operatorzy jednej z najbardziej elitarnych jednostek na świecie, powinien być dobry praktycznie dla każdego przeciętnego użytkownika. Jeśli szukacie współtowarzysza codziennych przygód, który łączy tradycję, niezawodność i przystępną cenę, S O G Seal Pup może być świetnym wyborem. Nie wyobrażam sobie też nie mieć go w kolekcji jako zatwardziały fan Navy Seals, gdyż jest to fragment autentycznej historii tej jednostki. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie. Pamiętajcie o subskrypcji i trzymajcie się ostro!